W kolejnym fragmencie dziennika Blagsztetera, odkrytym w nie do końca jasnych okolicznościach przez Klub Komediowy, krytyk podejmuje charakterystyczne dla siebie dygresje na temat europejskiego rynku sztuki.
Minę ma on jak paryscy marszandzi. Ci to dopiero nic nie rozumieją. Kraków. Kraków. Tylko Kraków. To prawdziwa stolica nowoczesności. Ten Ensor to jest dziwak. Uzdolniony, ale oryginał. Owady, kto to widział? Kafki się naczytał. Ach, pięknie Witoldowi ten obłęd wyszedł. Jakby poranek po każdym zakrapianym piątku w kawiarni Paon. Pożoga, lęk, Katzenjammer. Udało mu się to złapać między światami snu, jawy i spłaty rachunku. No co ja mogę tutaj dodać? To jest orka na ugorze. Witold rośnie w siłę formalnie, ale w kwestii treści uprozaicznia się. O, a może jest na odwrót.